Kiedy się dowiedziałeś i jak zareagowałeś na dobór przeciwnika na najbliższą walkę?
Dowiedziałem się w sumie niedawno, no, 3 tygodnie temu, ale jestem zadowolony. Jest to walka już, jest to walka o eliminatora do Mistrzostwa Świata, także jestem już w dziesiątce w rankingach i chcę walczyć o tytuły, no, kiedy jak nie teraz. Jak to się mówi, zawsze pewniak jest, jak się wyjdzie do ringu, no. Na dzień dzisiejszy jesteśmy po rozmowach, jestem zadowolony i trzeba być przygotowany w 100%, a myślę, że będzie dobrze.
Jak nastawienie psychiczne przed tą walką, będzie to na pewno jedna z najtrudniejszych twoich walk, jak stoczyłeś?
No, jedna z jednych trudnych walk, bo nie miałem w sumie łatwych tych walk, ale jestem nastawiony pozytywnie i wyjdę do klatki po to, żeby wyjść i wygrać.
Jurgen Brema to w sumie twój kolega tutaj z drużyny, macie innego trenera, ale znacie się zapewne tutaj z sali, z treningów. Jakie macie relacje między sobą?
No, relacje są tak jak z większością zawodników. On trenuje innego trenera, ja jestem pod opieką innych trenerów, także no, widujemy się, halo, cześć. I to jest, no, wymieniałem może od czasu do czasu kilka zdań i to wszystko, no, tak się znamy. A znam Jurgena, może z boksów, też kilka walk widziałem, no, boksował z zawodnikami, również takimi, którymi ja boksowałem. No, myślę, że trzeba być dobrej myśli i trzeba robić swoje. No mi akurat pasują zawodnicy, którzy idą cały czas naprzód, ale myślę, że on nie będzie szedł w walce ze mną cały czas do przodu, bo on wie, że na pewno, że to będzie mi to pasowało. Raczej myślę, że to będzie przebieg walki inaczej wyglądał.
A czy kiedykolwiek sparowaliście już może od początku, tak jak jesteś już 4 lata w Hamburgu w sumie?
Akurat z nimi nie miałem żadnej styczności, jeżeli chodzi o rękawice, o walkę, techniki w ringu. Z niektórymi zawodnikami tak, to prawda, no, wspólnie współpracujemy, a akurat z Jurgenem nie miałem nigdy styczności.
No na pewno, jest to jedno utrudnienie, że to jest organizowane przez naszą grupę, przez Niemców. On jest Niemcem. Ja mam zawsze, jak to się mówi, jestem przyjezdny, mam troszeczkę pod górkę, no ale boksuję nie pierwszy raz z zawodnikiem, który jest od nas z grupy. Myślę, że mnie to tylko może zmotywować, że no, będzie ciężej i muszę niestety na dzień dzisiejszy no, więcej pracować i być zmotywowany na 100%. Chcę wygrać, chcę być mistrzem świata, jeżeli będzie zdrowie, to zrobię wszystko, żeby tak było.
Keine Staus. Keine Hektik.
W sumie walcząc z kolegą z drużyny na pewno nie jest łatwo. Nie wolałbyś, żeby wybór padł na kogo innego?
No nie ja tutaj jestem od tego, żeby wybierać sobie zawodników. No tutaj są do tego odpowiednie osoby, którzy no, tam siedzą w biurze i oni pociągają za jakąś zalejcę. I wybrali akurat walkę moją z nim. Myślę, że to na pewno będzie emocjonująca walka. Będzie to na pewno zacięta walka, no i myślę, że to będzie się podobało.
Artur Grigorian wspólnie z Frycem Zdunkiem, byłym trenerem Darka Michalczewskiego, są nowymi twoimi trenerami. Czy zauważyłeś jakieś postępy, zmiany od początku tego roku?
No na pewno, no, zmiana trenerów na pewno dużo, dużo daje wprowadzenia i u mnie. No, na pewno każdy trener wprowadza jakieś nowe pozytywne cechy. No, myślę, że na pewno no, troszeczkę jest inna technika, inna praca, jakaś inna koordynacja, no, inny trening jest. Każdy trener jest inny, każdy ma inne podejście, każdy ma inne jakieś swoje elementy, których można się nauczyć.
Ich sitze ja eh immer mit dem Schreibtisch bis zum Bauchnabel. Ich T-Shirt. Also für mich war
No, walcząc z Jurgenem na pewno na punkty będzie trudno wygrać. No, będę robił wszystko, żeby zakończyć tę walkę przed czasem. Wiem, że to będzie trudne. Jurgen jest również dobrze wyszkolony technicznie, ma świetną pracę nóg. No, myślę, że będę musiał zaboksować konsekwentnie. No, jak wyjdzie walka, wyjdzie cios, to będę się starał wygrać i zakończyć to w początkowych rundach. No, oby wygrać tę walkę, a jak to zobaczymy. Pozdrowienia dla wszystkich kibiców z Polski, dla sympatyków. Jeżeli jest to możliwe, zapraszam do przyjazdu na Węgry, do Budapesztu lub obejrzenia walki w telewizji. Będzie to na ZDF-ie lub kanale Polsat Sport. Pozdrawiam.